Zmiany w tabeli tytułowej. W wersji ZW3D 22 można zdefiniować tabelkę rysunkową w trzech krokach. Najpierw zaprojektuj formatkę tabeli, następnie wprowadź odpowiednie połączenia nazw etykiet i wypełnij stworzone relacje w tabelce rysunkowej. W ZW3D 2021 lub wcześniejszych jego wersjach w celu dostosowania formatki rysunkowej trzeba było oddzielnie narysować linię tabeli przy użyciu narzędzi do szkicowania, a następnie wstawić nazwy i zmienne jedna po drugiej. W wersji 2022 zostało to usprawnione w celu zapewnienia wygodniejszej pracy. Na początku stwórz tabelę. W ZW3D 2022 można wstawić tabelę funkcją tabela użytkownika. Następnie edytuj tabelę przy użyciu narzędzi do edycji takich jak funkcja scalania. Dodaj nazwę połączonej etykiety, aby odpowiednio wypełnić słowa i zmienne w tabeli. Można w łatwy sposób dodać identyfikowalną nazwę dla komórek docelowych, taką jak nazwa części, waga, projektant i inne. Następnie można wyjść z poziomu szkicu i wrócić do arkusza rysunkowego. Na koniec wypełnij tabelkę rysunkową. Przejdź do drzewa rysowania, wybierz tabelę rysunków i kliknij prawym przyciskiem myszy. Wybierz polecenie Wypełnij tabelkę rysunkową. Następnie możesz określić typ i wypełnić dane jedne po drugim, zgodnie z nazwami etykiet, którą podaliśmy w kroku 2. W celu połączenia zawartości ze zmienną, kliknij w operację link do zmiennej i wybierz powiązaną zmienną globalną. Jak można zauważyć, wiele domyślnych zmiennych już tam jest. Po określeniu wypełnieniu wszystkich pozycji kliknij Zastosuj i OK. Tabelka została stworzona. Tworzenie w ten sposób tabelek jest wygodniejsze.